Charles Christopher Parker junior, pseudonim Bird, urodzony dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Kansas City, zmarł dwunastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Nowym Jorku, amerykański saksofonista i kompozytor jazzowy, który wywarł znaczący wpływ na jazz. Uważany za ojca bebopu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, w wieku czternastu lat został członkiem szkolnej orkiestry. W wieku siedemnastu lat miał już za sobą występy z kilkoma orkiestrami jazzowymi w Kansas City. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przeprowadził się do Nowego Jorku, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku został zatrudniony w orkiestrze J M McShanna. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku został przyjęty do Big Bandu Earla Hinesa, w którym grał również Dizzy Gillespie. Obaj wraz z innymi młodymi muzykami znudzonymi grą w big bandach uczestniczyli w licznych After Hours Jam Sessions, podczas których nieformalna atmosfera małych klubów sprzyjała rozwojowi ich własnego stylu, a tym samym powstaniu bebopu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku spotkał się i rozpoczął współpracę z mającym osiemnaście lat trębaczem, Milesem Davisem. Jego ulubionym interwałem była kwinta zmniejszona, tryton. Znane standardy skomponowane przez Charlie'ego Parkera to między innymi Billy S. Bounce, Ornithology, Yardbird Suite i Scrapple from the Apple. Charakterystyczne dla niego są kompozycje bazujące na istniejących standardach, przykładem jest Ornithology, oparta na melodii i harmonii How High the Moon. Usiłował popełnić samobójstwo po śmierci córki w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Zmarł na skutek wycieńczenia narkotykowego i alkoholowego rok później.